Dziś wszystko wymaga dokładniejszego spojrzenia. Coś pozornie oczywiste może kryć ważny szczegół, który zmienia cały obraz sytuacji. To dzień analizy, obserwacji i uważności. Karta mówi: nie spiesz się, zobacz, co naprawdę dzieje się pod spodem. Sprawy ruszą do przodu, ale dopiero wtedy, gdy dokładnie je przeanalizujesz. Odkrycie szczegółu, który wcześniej był przeoczony. Dzień na sprawdzanie, czy ktoś mówi prawdę. Karta podpowiada, coś warto zweryfikować. W miłości. Przyjrzyj się intencjom partnera lub swojej reakcji, coś wymaga wyjaśnienia. U singli zauważasz drobny sygnał, który pokazuje, czy relacja ma potencjał. Finanse i praca. Idealny dzień, by przejrzeć umowy, dokumenty, koszty, mailowe szczegóły. Coś, co wydawało się niejasne, w końcu stanie się widoczne. Możesz odkryć błąd, szansę lub ukryty koszt. Rada na dziś. Uważność i analiza. Pytaj, sprawdzaj, czytaj między wierszami. Nie akceptuj pierwszej odpowiedzi z brzegu. Prawdziwy sens jest głębiej. Podsumowanie. Closer Look jako karta dnia to zaproszenie, by spojrzeć jeszcze raz, bliżej i uważniej. Odkryjesz coś, co zmieni twoją decyzję, kierunek lub postrzeganie sytuacji.